Siemaneczko, tutaj ja Matr00x, a tutaj jest pierwszy odcinek z serii GTA Online na Haju i jest ze mną Nokoson.
To ja. Cześć.
I będziemy grać w GTA, będziemy różne rzeczy robić, po prostu zostaniemy milionerami, uda nam się może mieć willę, wszystko co będzie można, będziemy bogaci, bo na razie mam tylko milion w banku. Przechodzimy do odcinka. Teraz jedziemy do sklepu z ubraniami, do jakiejś tam po jakiś nowy fryzurę, bo na razie nasze to... Okej, tego nie skomentuję.
<laughs>
Dobra, siemaneczko, jesteśmy w sklepie Essa, znaczy <laughs> fryzjerze, nieważne. Nokoson się będzie obcinać i będziemy go oglądać, jak się obcina. Tak, widzowie, ja idę bez Nokosona, bo on jest jakiś kurde.
Ja już przebrałem sobie włosy.
Do widzenia.
Autobus, a nie, to ciężarówka.
<laughs>
Sklep z ubraniami!
Ogólnie widzowie, Nokoson jest głupi.
Siema, wbijam na sklep.
Dobra widzowie, mamy teraz taki super pro strój, tak, jedziemy dalej teraz. No. Patrzcie widzowie, jak Nokoson szybko jedzie.
Jestem Zygzak McQueen. O Jezus!
Nokoson zaliczył kraksę. Na glebę, na glebę typie, na glebę, dawaj, dawaj, no, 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 no.
No siema, dawaj napad. Dawaj.
Dawaj, dobra. Ja go później zabiję.
No jak da nam mani mani, bo musimy zrobić zastraszenie maksymalne. Jak będzie uciekał, to go zabijamy.
No dobra, no dawaj te pieniądze, dawaj, szybko. No typie, ja ci spieszę, tak?
Dawaj te pieniądze.
Spieszymy się tu z Nokosonem. No i weź tam.
Dzięki.
Bo koło nam się zepsuło. Bo koło nam się zepsuło!
No to idziemy po auto policji.
To auto robi drifty jakieś.
Szybko, auto policji bierzemy.
Auto policji? Dobra.
Dawaj! Szybko! Nie!
Nie, nie!
Szybko, panie!
No i dobrze widzowie, więc kończymy ten super pro odcinek. Zostawcie suba. Zapomniałam to powiedzieć na starcie. I do widzenia, bo nie mam nic więcej do powiedzenia. O! No, ja pier...